Łączenie ekranów. Widzieliście już prawdopodobnie eksperyment w poprzednim wideo odnośnie łączenia ekranów. Mam nadzieję, że już dało to do myślenia, jak to wygląda z punktu widzenia wpływu zaburzeń z zewnątrz, jak i tych, które mogą wychodzić z naszych kabli. Więc na pewno jak mamy dwie struktury, to trzeba je połączyć jak najlepiej, najlepiej czterema przewodami, jak tylko się da, dookoła, czyli to 360, najbardziej dążymy do tego, żeby to 360 dookoła było zamknięte. Wtedy nic tam nie wchodzi, albo mało tam wchodzi i mało wychodzi na zewnątrz. Więc ten eksperyment ma uzmysłowić, jak te ekrany są ważne, jak je łączyć. Tu jest schemat tego eksperymentu, raz jeszcze, żeby przypomnieć to, że jak stosujemy te kabelki, to z kabla może nam wychodzić to zaburzenie, jak mamy taki pigtail podłączony, a tu jest całość, ciągłość ekranu i jak to wpływa. I jeszcze osobną rzeczą zaraz będzie uziemienie tych ekranów, ale mówimy o łączeniu, czyli staramy się, żeby ekrany były połączone, jak najbardziej połączone. Inny przykład tutaj był z tym przekaźnikiem, czyli jak te zaburzenia, które z zewnątrz pochodzą, mogą wpływać nam do naszego urządzenia. Oczywiście tu ten ekran tak naprawdę wisi w powietrzu przez całość, ale jest ciągłość ekranu wszędzie, bo jest uziemiony tak naprawdę gdzieś tam w zasilaczu dopiero przez kabel PE w analizatorze widma. I tu właśnie nieważne, z której strony na razie jest uziemione, ważne, żeby ta ciągłość ekranu była zapewniona. To jest główny wniosek z tych dwóch eksperymentów, które mam nadzieję, że Wam się podobały i uzmysłowiły temat, że jest ważny i ma wpływ, jaką długość kabelka stosujemy, czyli długość ma znaczenie. Inny przykład kiepskiego kabla ekranowanego to właśnie ten kabel BNC, o którym wspominałem, i przesłuchy między dwoma kablami, to znaczy dwa kable obok siebie leżały i jak sygnał z jednego kabla przenosił się na drugi, to mamy na tym wykresie, czyli ten żółty przypadek, ten żółty wykres to jest właśnie jak sygnał przechodził z jednego kabla na drugi, które leżało obok siebie, nie były w żaden sposób połączone, a inny kabel wziąłem ekranowany i jest taki efekt, że praktycznie nic tam nie przechodziło. I okazało się, że faktycznie ten ekran jest podłączony takim kabelkiem bardzo, bardzo kiepskim. Więc zarówno jakość ekranu, czyli tego oplotu, jak i połączenie tego oplotu do złącza, czy do naszej obudowy urządzenia ma ogromne znaczenie. I to będzie widać na pomiarach.
Można spotkać różne zalecenia. No i o ile przy falownikach, przy sterowaniu silników nie ma tam raczej dyskusji. Wszyscy mówią, żeby łączyć z dwóch stron 360 i to jest jedyne rozwiązanie. O tyle przy kablach sygnałowych już się pojawia dyskusja, czy łączyć ten ekran, czy nie łączyć, co on może powodować. Jest trochę tam dyskusyjnych rzeczy. No można spotkać takie chociażby od Wago zalecenia, że przy kablach sterowniczych można łączyć ten ekran z jednej strony, a przy falowniku dopiero tylko z dwóch stron. I też uziemienie, a ciągłość ekranu to też są dwie różne rzeczy. Wiadomo, staram się unikać tych pigtaili, które są na dole pokazane. Ważne, żeby ta ciągłość ekranu była zapewniona i ja bym łączył te ekrany z dwóch stron. Zaraz jeszcze wytłumaczę dlaczego. Natomiast czasem, znaczy podłączenie z jednej strony jest lepsze niż niepodłączenie w ogóle, ale raczej staram się z dwóch stron podpinać, jeśli to jest możliwe. Jeśli dwie struktury są uziemione, to warto to łączyć te ekrany, bo wtedy te zaburzenia zamykają się wewnątrz tego ekranu, a nie wychodzą na zewnątrz. Oczywiście pojawi się ten problem pętli prądowej, prądów wyrównawczych. Zaraz jeszcze do tego nawiążę, jak to może wychodzić. Staram się unikać właśnie takich dużych pętli, żeby nam to nie krążyło, bo jakbyśmy mieli tutaj ekran, który wisi w powietrzu, to on praktycznie prawie nic nie daje, więc żeby zminimalizować taką pętlę, no to robimy jakiś powrót, jeszcze łączymy te obudowy blisko siebie, albo ten kabel prowadzimy na dole. <clears throat> No jak jest łączenie jeszcze tych ekranów? Jak jakieś zaburzenie przychodzi nam z zewnątrz, jakaś fala radiowa powiedzmy, no to indukuje się na tym naszym ekranie i sobie płynie ten prąd. Płynie, płynie, no i natrafia na dziurę. I co on tu zrobi? On przez pojemność przeskoczy nam do tych kabli w środku, niestety. No trochę do obudowy, trochę do kabli w środku i popłynie sobie tutaj, tutaj przez to nasze obciążenie i zamknie się gdzieś przez jakieś znowu potencjalny pojemność do ziemi, jeśli to jest nieuziemione. Jeśli to będzie uziemione, wszystko bardzo dobrze, czyli mamy tu podpięcie do uziemienia, no to po prostu to zaburzenie sobie przepłynie tędy. Wróci, wróci tutaj i tutaj przez nasze urządzenie przejdzie dookoła. Teraz jakbyśmy mieli podpięty ten ekran, no to już ten ekran do obudowy nam przepłynie sobie tutaj, tutaj i się ładnie zamknie, nie wpłynie nam do środka urządzenia. Natomiast tu z powrotem wracając przez tą pojemność, taką pasożytniczą, on sobie wróci i tu może zakłóci nasze układy, więc podpięcie tego ekranu jeszcze z tej strony, oczywiście najlepiej w kilku miejscach, pozwoli temu zaburzeniu wrócić tu dookoła, ominąć nasze urządzenia wewnątrz. Więc staramy się to podpiąć jak najbardziej z dwóch stron. Oczywiście podpięcie z jednej strony już jest lepsze i pytanie, z której strony podpiąć. Podpiąć z tej strony, która jest bardziej wrażliwa. No zwykle przy szafach się zaleca, żeby to podpinać. Mówię, ten temat jeszcze będę starał się tłumaczyć na inne sposoby, ale pamiętajmy o tym, że te prądy mogą krążyć i to wszystko będzie wnikało tu do środka i przenikało przez tą pojemność pasożytniczą między ekranem, obudową i wnikać nam do środka, więc jak nie będzie ciągłości tego ekranu, to to zaburzenie i tak przeskoczy nam do środka. Oczywiście może być, że unikamy tej pętli tutaj jakiejś tam prądowej, ale ta pętla prądowa jak się tworzy, to ona jest poza naszym systemem, poza naszym układem, czyli te układy czułe nie będą zakłócane. Oczywiście jakieś zaburzenia mogą się tutaj na zewnątrz promieniować, ale na to też są sposoby, jak sobie z tym radzić. Więc jeśli chcemy ochronić nasze czułe układy w środku, czy jakieś mamy czujniki, jakąś pomiarówkę, to staram się odseparować to od świata zewnętrznego. Jeśli mamy metalową budowę, to łączymy to wszystko z dwóch stron i nie powinno być tutaj dyskusji. A co jak pojawią się prądy wyrównawcze? Tutaj nam ten kabel ekranowany, czy ten ekran zacznie się palić, grzać i tak dalej. No coś trzeba wymyślić i są na to sposoby. <clears throat> Tu jeszcze takie zestawienie z literatury o redukcji zaburzeń i też pamiętajcie o tych uziemieniach, gdzie te urządzenia są uziemione i czy są te uziemienia takie same, czy różne, czy w ogóle z jednej strony jest tylko, bo tak, prawa strona to jest uziemienie tylko z jednej strony, ale ten ekran i tak właśnie powinien być podłączony do tego uziomu. Oczywiście zastosowanie skrętki dodatkowo jeszcze poprawia, ale ten ekran powinien być podłączony i wtedy nam daje dużą skuteczność. Jeśli ten nasz system jest uziemiony z dwóch stron, to też najlepsze wyniki uzyskujemy wtedy, kiedy ten ekran jest z dwóch stron właśnie podpięty do naszego uziemienia i jeszcze zastosowanie skrętki daje nam dodatkowy tam decybel zysku. Jak to wisi w powietrzu, no to nic nie daje, znaczy to nasza referencja jest. Podpięcie go z jednej strony jest również kiepskim pomysłem, bo to też nam niewiele daje, te zaburzenia nadal tam wchodzą. Już zastosowanie samej skrętki, czyli kabel nieekranowany i sama skrętka daje dużo lepszy efekt niż podpięcie ekranu z jednej strony, jeśli mamy uziemienia z dwóch stron, bo tak jak mówiłem, te prądy i tak sobie będą płynąć i tutaj zamykać się przez pojemność do ekranu. Więc jak tylko mamy możliwość, łączmy te ekrany z dwóch stron.
No i są takie zalecenia, chociażby w systemach kolejowych, że powinniśmy łączyć ekrany po obu stronach. Jedyne co, czyli robimy taką klatkę Faradaya. Jedyne co, to może się pojawić właśnie ten temat prądów wyrównawczych. Zaraz do tego wrócę. Pamiętajmy jeszcze, że pole magnetyczne to musi mieć specjalne ekrany, na przykład te mu-metale czy mi-metale, różne stopy, które mają tą dużą przenikalność magnetyczną, żeby dobrze działały na to niskoczęstotliwościowe pole. Czyli szczególnie jak mamy duże prądy, ale niskie częstotliwości, to ekrany pod kątem pola magnetycznego będzie nam potrzebne. Czyli tak, jeśli ekran nie jest podłączony z dwóch stron, to nie jest zalecane, czyli ekran powinien być połączony po obu stronach do urządzenia, to redukuje zaburzenia elektromagnetyczne. Ekran znowu po dwóch stronach, najlepiej 360, wszystko podpięte, razem otoczone, robimy tą klatkę Faradaya, tak jak w komorach ekranowanych chcemy mieć wszystko zamknięte, odizolowane. Unikamy wszelkich dziur, pigtaili i tu na razie nie ma dyskusji, jakby nie ma innego zalecenia. Jeśli tylko można, łączmy ekrany z dwóch stron. Oczywiście pojawia się ten temat, a co z tymi prądami wyrównawczymi? No to jeśli <laughs> faktycznie pojawiają się prądy wyrównawcze, czyli te struktury razem nie są ze sobą połączone, nie są jakoś wyrównane potencjały, to faktycznie ten potencjał może chcieć się wyrównać przez nasz ekran, jakbyśmy ten ekran podpięli z dwóch stron. No to wtedy lepiej podpiąć z jednej niż w ogóle go nie podpiąć, niż wiszący. To jest pierwsze rozwiązanie, czyli no, czasem trzeba podpiąć z jednej strony. Drugie rozwiązanie to stosujemy kabel ekranowany podwójnie i ten kabel zewnętrzny podłączamy z jednej strony, a kabel wewnętrzny, czy ten ekran wewnętrzny podpinamy z drugiej strony i już te prądy niskiej częstotliwości, te wyrównawcze, szczególnie od zasilania, nie będą przechodziły, a zaburzenia elektromagnetyczne wysokiej częstotliwości zamkną nam się i tak pojemnościowo na tej długości ekranu. Więc takie rozwiązanie też jest przewidziane i można się nad tym zastanowić, żeby unikać właśnie tych prądów wyrównawczych. Innym sposobem jest zastosowanie równolegle do dodatkowych uziemień, czy jednego, czy dwóch, odpowiedniej oczywiście grubości, żeby miały odpowiednią wytrzymałość prądową te uziemienia, żeby te prądy wyrównawcze po prostu zamknęły się po tych kablach, a jak najmniej płynęły po naszym ekranie. Czyli to jest trzecie rozwiązanie tych prądów wyrównawczych. A czwarte rozwiązanie to jest takie, że łączymy ten ekran po obu stronach, z tym, że z jednej łączymy to przez kondensator. Po prostu przez kondensator, który odcina nam te niskie częstotliwości, czy tą składową DC, i wtedy mamy podłączony dla wysokich częstotliwości ekran z dwóch stron, a te prądy wyrównawcze niskiej częstotliwości, czy te DC, czy takie niskie zasilania nam nie przechodzą. Oczywiście z punktu widzenia bezpieczeństwa dodatkowo dodajemy rezystor przy tym kondensatorze, żeby go rozładowywać, żeby ktoś tam nie dotknął tych wyprowadzeń kondensatora i żeby go nie poraził prąd, jeśli faktycznie są te prądy wyrównawcze, które ładują nam ten kondensator. Więc mamy takie cztery rozwiązania. I to znowu zmierza do tego, że powinniśmy łączyć ten ekran z obu stron. Mam nadzieję, że już te wątpliwości wasze zostały rozwiane z tym łączeniem ekranu. Ciągłość ekranu też musi być zapewniona i czasem możemy spotkać takie szybkie naprawy, właśnie takie ekrany zapinane, bardzo ciekawe. Właśnie ważne, żeby je tylko połączyć razem, tutaj te metalowe części. Czasem jeszcze się taką plecionkę prowadzi, przypina te ekrany, żeby zapewnić lepszy kontakt tych dwóch ekranów ze sobą. Szczególnie jak nie wiemy, czy to jest problem z tej wiązki, czy nie, to możemy kupić sobie takie rozwiązania i testować na naszej instalacji, szczególnie jak są problemy EMC. I tu znowu zalecenia, żeby ten ekran łączyć z obu stron. Jak mamy bardzo niskie częstotliwości, to faktycznie połączenie z jednej może nam wystarczyć, ale im wyższa częstotliwość, no niestety połączenie tego ekranu z dwóch stron jest jedynym rozwiązaniem słusznym. Nie? Być może połączenie z jednej jest wystarczającym, ale docelowo powinniśmy łączyć z dwóch stron te ekrany. Zresztą do falowników, tak jak mówiłem, nie ma za bardzo tutaj dyskusji, chyba że to są bardzo długie struktury typu 100 metrów, to wtedy faktycznie te prądy wyrównawcze mogą być problemem, to wtedy łączymy to przez kondensator z jednej strony. No ważne jest, żeby stosować te połączenia P, te wyrównawcze i też filtrować te zakłócenia, więc jak możemy filtrować je przy źródle, czyli jak mamy falownik, to przy falowniku już filtrujemy za pomocą tych komponentów, o których mówiłem w poprzednim module, jak i możemy to stosować przy silniku, jeśli te zaburzenia są z silnika. <clears throat> I no właśnie, jest to, aby spełnić wymagania EMC kompatybilności, czyli jeśli częstotliwość kluczowania tranzystorów powinna być mniejsza niż 5 kHz, żeby te zaburzenia nie ciągnęły nam się wysoko, też te stępione zbocza powinny być, a kable siłowe powinny być odseparowane od innych kabli sygnałowych i tak dalej.
Kabel ekranowany jest wymagany, ale nie dłuższy niż 50 metrów. Właśnie, bo jak mamy dłuższe struktury, no to bywają problem w tych zaburzeniach, w tych wyrównawczych prądach, więc wtedy podłączenie tego. I znowu wracamy do jakichś wyników badań, czyli że połączenie tego ekranu OK z dwóch stron, ale że 360, czyli zastosowanie tej dławicy EMC daje nam dużo lepsze efekty niż podłączenie jakimś pigtailem, czy w ogóle nie podłączenie go, czyli zastosowanie takiej regularnej dławicy, która jest tylko środowiskowa. Mówię, trochę szybko przeszedłem przez te tematy, można jeszcze podyskutować, ale no wniosek jest prosty. Jak najbardziej łączymy te ekrany w wielu miejscach i stosujemy te dławice EMC, podłączamy do uziemienia, wyrównujemy te potencjały i dbamy o to, żeby zapewnić kontakt tym ekranom. Są zalecenia oczywiście, że można łączyć ten ekran za pomocą tego żółto-zielonego kabelka PE, ale tak jak tutaj mamy, to ten jeden żółto-zielony kabelek, ok, drugi, to jest słabe rozwiązanie. Już lepszym rozwiązaniem, jak nie mamy innego wyjścia, czyli nie możemy zastosować tutaj jakiegoś przytwierdzenia wcześniej jakiejś dławicy czy jakiejś klamry przypinającej w tym miejscu ładnie do blachy, no to zastosowanie dwóch podłączeń, czyli z jednej i drugiej strony już jest lepsze i tutaj nie ma co się bać, że te ekrany są połączone w jednym miejscu, to jest żaden problem. I tu znowu z drugiej strony też podpięte i wtedy mamy już lepsze podłączenie tych ekranów, więc takie zalecenie jest dużo lepsze. Im krótsze też te kabelki są, tym lepiej, żeby ta powierzchnia tutaj była mała, jak najmniejsza powierzchnia, więc ciągniemy ekran jak najdalej się da, ale oczywiście ten ekran, on wcześniej powinien być do obudowy podpięty za pomocą jakichś dławic EMC przy szafie. Tu jest inny przykład, tak, jak mamy możliwość, to przypiąć tą klamrę do blachy, do naszej płyty montażowej, ale później i tak podpiąć ten ekran jeszcze tymi kabelkami, żeby jak najdalej on miał ciągłość z naszą tą strukturą, żeby te zaburzenia, które chcą wejść z zewnątrz, żeby one były blokowane niejako z dwóch stron, żeby te kable w środku były chronione przez te nasze ekrany jak najdalej się da. Mówię, jak mamy podwójny ekran, to też ten ekran zewnętrzny podpinamy do metalowych struktur z dwóch stron, bardzo dobrze, 360, a ten wewnętrzny wtedy możemy sobie połączyć tylko z jednej strony, jeśli boimy się, że jakieś zakłócenia mogą nam zacząć płynąć przez ten ekran i no.
Więc to jest taki temat, mam nadzieję, wyjaśniony. Mam nadzieję, że pokazałem, do czego dążymy, że chcemy łączyć to z dwóch stron. Chcemy właśnie to łączyć, jak stosujemy skrętki, właśnie jak mamy nieciągłości tych ekranów, no to łączymy je, łączymy, żeby te zaburzenia nie wpływały nam do środka, tylko zamykały się to po obudowie. Nawet jak z jednej strony będą wisiały, no to trudno, ale nie chcemy, żeby te zaburzenia nam do środka tutaj wchodziły, więc przynajmniej przyczepić tutaj przy szafie, tutaj w środku też można to dalej uziemiać. Uszczelki EMC możemy stosować na łączeniu obudów, łączeniu poszczególnych elementów naszej szafy, żeby zapewnić docisk, bo takie problemy też się zdarzają właśnie, jeśli są szczeliny. Te uszczelki są w różnych kształtach, z różnych materiałów. No widzimy, że to EMC dla szaf to jest temat złożony, bo chociażby mamy jakieś szyby ekranowane z taką metalową siateczką, mamy panele przepustowe, żeby zapewnić wentylację, ale właśnie takie małe otwory, zwykle plastry miodu, filtry na wejściu, jakieś falowody, waveguide'y, które wprowadzają, uszczelki EMC dookoła, filtr bardzo dobrze tutaj odizolowane, czyli jeszcze metalowa puszka w środku, ekrany naszych kabli, prowadzenie blisko ściany, jeszcze powinny być tu połączenia tych drzwi z szafą, więc no, tych elementów jest trochę i jeszcze zaraz będziemy rozmawiać o tym, o separacji, segregacji tego. <clears throat> Przy łączeniu elementów ważne właśnie, żeby pamiętać o tej farbie, farba izoluje i jak mamy jakieś elementy filtrujące, czy ciągłość ekranu chcemy zapewnić, to musimy to odizolować, pozbawić farby, przykręcić i dopiero później to zabezpieczyć antykorozyjnie w jakiś inny sposób. Korytka, jak prowadzimy korytka, to też nie łączymy ich tylko jakimś kabelkiem długim, tylko bardzo dobrze przytwierdzamy, przykręcamy z odizolowaną farbą. To ma być wszystko bardzo dobrze uziemione i nie dla niskiej częstotliwości. Jak sobie miernikiem sprawdzimy, czy to piszczy, czy nie piszczy, jest ciągłość, będzie piszczało, ale tylko dla prądu DC, a dla wysokich częstotliwości to będzie rozwarcie i tu będą problemy. Jeśli mamy farbę i przykręcamy tu uziemienia, są różne podkładki, które zdzierają nam tą farbę, które wrzynają nam się i powodują kontakt, więc o tym też należy pamiętać, żeby zapewnić bardzo dobry kontakt tym wszystkim. Myślę, że to może później, no jeszcze jak będzie rdzewiało, to będzie gorzej. Mamy inne przykłady przypinania tych kabli ekranowanych właśnie do płyty montażowej. Jak najdalej ciągniemy, to wszystko jest uziemione, połączone dalej. Więc są różne klipsy, różne rozwiązania, żeby łączyć te ekrany.
No i tu jedna taka wizualizacja, jak te prądy, jakie są potencjały pomiędzy ziemią a naszymi przewodami, zależnie od właśnie podłączenia ekranu czy tych przewodów uziemiających. No i najlepiej, jak mamy to w korytku przypięte wszystko razem ze sobą, spięty ekran z masą, z jakimś tam ziemią i wtedy mamy najmniejszy ten potencjał, ten prąd common mode wtedy jest najmniejszy, bo pamiętajmy o tym zaburzeniach typu common mode, tych wspólnych, które są głównym problemem EMC. Oczywiście one mogą się transformować na differential, ale to podpięcie ma znaczenie i terminacja powinna być po obu stronach ekranu, o ile to możliwe. No i zaraz przejdziemy do segregacji i separacji urządzeń i okablowania.